SLS. Jest to rakieta projektowana przez NASA od 2011 roku, która w ramach misji Artemis ma wynieść człowieka na księżyc. Jednak okazuje się, że z tym wynoszeniem rakiety w przestrzeń kosmiczną ludzi, na to jeszcze będziemy musieli trochę poczekać, bo znowu misja ma kolejny poślizg. Okazuje się, że po dwóch nieudanych próbach, które miały mieć miejsce 29 sierpnia, a potem 3 września i które nie odbyły się z przyczyn technicznych, bo raz uszkodzony został czujnik temperatury, a potem nagle się okazało, że zdiagnozowano i znaleziono wyciek wodoru. Teraz stoi na przeszkodzie huragan Nicole. Wcześniej przeszkadzał huragan Ian i całe szczęście udało się tą rakietę przetransportować do budynku pionowej integracji, w skrócie WAB. Teraz niestety z racji tego, że ten huragan szybko nadszedł, a rakieta była na stanowisku startowym bodajże od chyba 8 listopada, nie zdążono jej w ogóle po prostu przenieść do hangaru i ta rakieta została teraz na stanowisku SLC 39B, czekając na start, który został przeniesiony z 14 listopada na 16. Moje zdanie jest takie, że mamy nadzieję, że ta rakieta wystrzeli i uda się po prostu wysłać już w ramach programu, w ramach drugiej misji Artemis 2 już ludzi w przestrzeń kosmiczną, ale na obecną chwilę wydaje mi się, że powinni się bardzo spieszyć Amerykanie z wysłaniem tej rakiety w przestrzeń kosmiczną, ponieważ jak donosi portal Space.com, do połowy grudnia kończy się ważność tak zwanych bocznych rakiet. To są te tak zwane boostery wyprodukowane przez firmę Northrop Grumman i ich czas i ważność kończy się kolejno jednej 9 grudnia, a drugiej 12. Wydaje mi się, że jeżeli do tego czasu nie uda się wysłać w tym dniu 16 listopada albo potem w 19 listopada, bo to jest kolejny też termin wysłania tej rakiety w przestrzeń kosmiczną. Jeżeli tego się po prostu nie uda zrobić, to moje zdanie jest takie, że cały program misji Artemis znowu się przeciągnie, a ta rakieta już w ogóle w tym roku nie wystartuje. Jest to bardzo też ciekawe, ponieważ jak dobrze pamiętamy, człowiek ostatni raz był w przestrzeni kosmicznej, czy właściwie na Księżycu 50 lat temu, nawet ponad 50 lat temu. I to bardzo dziwne, że tamta technologia, która była stosunkowo prosta, potrafiła wynieść człowieka na Księżyc, a tutaj mamy właściwie trzecią dekadę XXI wieku i ilość i tu natłok współczesnej technologii powoduje to, że po prostu te usterki się mnożą. Jest to też trochę przykre, ponieważ sam koszt tej rakiety, koszt opracowania wynosi 30 miliardów dolarów. Rakieta ta, jak już mówiłem, była projektowana do 2011 roku.
A z kolei sam start ma wynosić 500 milionów dolarów, więc widać, że to nie są małe pieniądze. Tym bardziej, że ta rakieta naprawdę będzie miała dosyć duży udźwig. Jest kilka jej typów. Jest jeszcze Crew, jeszcze jest jakiś tam inny zestaw, który potrafi też większe ładunki przenosić. I moje zdanie też jest takie, że jeżeli rzeczywiście tej rakiety nie uda się szybko zrobić, to sam chyba program będzie mocno wisiał na włosku. Zobaczymy, co się stanie, zobaczymy, czy ta rakieta rzeczywiście wystartuje tego 16 listopada. Jeżeli by się to nie udało, należy też pamiętać, że kolejny termin będzie 19 listopada. Jestem bardzo ciekaw, jak się to skończy. Osobiście nie jestem specjalnym optymistą, bo wydaje mi się, że po takim huraganie, który teraz właściwie ma przejść i jeżeli ta rakieta stoi rzeczywiście na tym stanowisku startowym i mimo wszystko, że jest zabezpieczona, no to te prędkości wiatru, które tam dochodzą do ponad 140 km na godzinę, mogą naprawdę coś też jeszcze bardziej uszkodzić. Tym bardziej, że rakieta sama ma wytrzymywać prędkości wiatru dochodzące do 137 km na godzinę, więc tu już ta prędkość jest większa. Zresztą zobaczymy, czas pokaże. Mam nadzieję, że filmik się podobał po dłuższej nieobecności. Jeżeli się podobał, zostawcie łapkę w górę bądź subskrybujcie. Jeżeli nie, też dajcie minus. To wszystko w tym odcinku. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć.